Bracia Collins wspierali Tomasza Komendę, tak jego sytuację z byla partnerka. Sprawa Tomasza Komendy jeszcze kilka lat temu zyla cala Polska. Mężczyzna, który został niesłusznie skazany na dwadzieścia pięć lat za zabójstwo piętnastolatki, doczekał się uniewinnienia po osiemnastu latach spędzonych w więzieniu. Wywalczył też zadośćuczynienie od Skarbu Państwa w wysokości trzynastu milionów zlotych. Anna Walter, byla narzeczona Komendy, z którym rozstala się zaledwie rok temu, ujawniła wiele szokujących informacji na temat byłego partnera, który ma wzbraniać się przed płaceniem alimentów na ich niespełna dwuletniego syna. Z jej relacji wynika także, że Komenda miał zerwać kontakt z bliskimi. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Droga Tomasza do udowodnienia własnej niewinności nie była prosta, a on po wyjściu z więzienia musiał zbudować swoje życie na nowo. Wtedy ten z pomocą mężczyznie ruszyła Fundacja Braci Collins, u których znalazł on zatrudnienie. Po pewnym czasie zdecydował się jednak odejść z fundacji, co spowodowane było poprawa jego sytuacji finansowej. Bracia Collins zawsze podkreślali, że Tomasz może liczyć na ich wsparcie. W dobie kolejnych awantur z udziałem Komendy, któremu Walter zarzuciła agresję oraz porzucenie rodziny, Fakt poprosił braci o komentarz w sprawie świeżych afer ich byłego współpracownika. Tak jak zapowiadaliśmy kiedyś, nie chcemy wypowiadać się publicznie na temat spraw P. Tomasza Komendy dotyczących jego życia osobistego i możemy tylko liczyć, że wszystko się ułoży. Trzymamy mocno kciuki zarówno za Tomka, jak i Anię, mamy także nadzieję, że dla dobra ich syna Filipa dogadają się, czytamy w oficjalnym oświadczeniu. Nie chcemy się angażować publicznie i proszę nas zrozumieć, ponieważ pojawiały się wielokrotnie komentarze, że nasza współpraca z Tomkiem była zabiegiem wyłącznie wizerunkowym. To oczywiście nieprawda i dlatego chcemy uniknąć publikacji, tłumaczyli.